Witam was ponownie w drugim parcie właśnie gry z Conker Bad Fur Day. I dalej kontynuujemy. Teraz musimy teraz w końcu wsadzić tą kłódeczkę. Tylko często trzeba tak iść przez schodki, bo niestety nie można skakać.
Hey up, bloody hell. Come on, put it on quick. Put it on, I like it like that. Oh, oh, fan-f***ing-tastic.
Uh, oh, hang on. I think I got it on the wrong way round.
Black bugger you have. What you doing? What? Ah, f***.
No dobra, jeszcze mam pierwszą kłódkę. Jeszcze, jeszcze, te, jeszcze dwa i będzie Sun fucking fantastic. No. Jeśli nie wiecie tego języka, to trudno. To wasz problem. Język nie będę klnął po polsku. Wszyscy rozumiecie, jak przegląda klnięcie po polsku w porównaniu z angielskim klnięciem. No dobra. Teraz musimy wziąć jeszcze tą drugą, która bardzo łatwo mi się udało. Nie wiem, to było chyba szczęście mi złapało po prostu. Albo klątwa let's playa nie posiadam. <laughs> Dobra. No ale zobaczymy, jak będzie wyglądało później. Że będę miał taki klątwa let's playa, że normalnie będę siedział nad jednym poziomem cztery godziny z problemem z normalnym, normalnym działaniem. Po prostu. Teraz bierzemy tą drugą kłódeczkę.
Yeah, go on, get the other one on.
No i teraz mamy jeszcze drugą i ostatnia i już będzie normalnie z głowy. I tu niestety mi się zdawał error, ale już naprawiłem. Bo po prostu mi się zawiesi emulator znowu. Ale nie, nie straciłem jeszcze ze save'a. Po prostu. Teraz jeszcze skończymy ostatni ten kłódkę i zakończamy właśnie ten poziom. Tę pierwszą sekwencję. Kurczę, miałem tak bliziutko. No zobaczcie, jak jestem w ogóle idiotą. Jak próbowałem w ogóle. No ja mógł sobie normalnie przeskoczyć. Kurczę, ja na początku zagram idiotą po prostu. No dobra, teraz idziemy do góry.
No dobra, teraz jest. Pójdziemy teraz tam.
Oh, no, not
Thanks, f***head. Now go on, f*** off with you.
Do góry. No i teraz ostatnia sekwencja, czyli już trzeba biegać tutaj. Będziemy się rozruchać tego kłódkę z wąsikiem. O. O Jezus, teraz będziemy biegać, biegać i biegać. Musimy tak, tak się biegać, aż kiedy wyskoczy taka kapsceneczka. Już zaraz zobaczycie. O, proszę bardzo, już się ładuje.
I, I gotta get off this thing!
Oh, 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 ow, oh! Twatting shite! That's tossed it right up there.
I do declare, ladies, we are free at last to exact our revenge on this evil cock. Grab him!
What the... Oh, oh! Oh, no! Not Mister Big Cock. That's me buggered. Uh, I'm out of here. I say, I don't know what his problem is, but I find it rather delicious. Thank you, Mister Squirrel.
Oh, my pleasure.
Yes, and I'll think you'll find that your little problem outside has been thoroughly taken care of.
Of course.
Now, good day to you, sir.
Toffee nose snob. Why, thank you, Mister Squirrel. Ah, ah. Come on, ladies. It's the Caribbean Furs.
Ja wam powiem szczerze, jak mają mi dziękować te kłódki, a ja im tak przywaliłem i zamontowałem tam razem z złym kłódkiem. Czyli Evil Cook. To jest w ogóle nie wiem, co powiedzieć do nich. No dobra, teraz musimy teraz zakończyć tą pierwszą sekwencję, czyli trzeba biegać na tych kotów. I z tego się otwiera druga część kapsenki. Jak dalej wiecie, to trzeba nie dokuczać tego pieska, bo zaraz zrobicie sobie z, z wiewiórki sobie mięso armatnie. Tutaj wezmę sobie zdrowie. Bo najważniejsze trzeba mieć zdrowie pełne. No dobra, teraz musimy iść do tych do koty kotków, po prostu.
Taka muzyka, co nie? Taka upiorna. No dobra, i teraz idziemy tylko do tych kotów.
Ladies, ladies, wow, it's that squirrel person again. How are you? I see our brutish friend didn't get his victuals today.
Yeah, well, time out for that. Uh, I need the combination. Thanks.
Oh, no, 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 you don't, you don't seem to understand. Yes, you don't understand us. We can't go about giving away classified information like that just to anybody. Wow. We will open the safe, won't we, ladies? Hmm. Lead the way. Hmm?
No dobra, teraz zaprowadzamy właśnie kotki do tego psa. I lepiej uważać, powiem wam szczerze. Problem będzie taki, że tam będą te, te zielone uflątka, które właśnie nas chcieli nas w ogóle przywalić, jak ostatnio, ostatni chyba jednym partem przed. Oj, widzicie? On specjalnie nam kieruje. Dlatego muszę jakieś uniki jakieś robić. No i znowu. No, no, weźcie wy.
Now then, ladies. There he is.
Oh, oh, look at her. Poo-poo to you, yes. You brute. <laughs> Yes, I told him. Oh, yeah. Well, he's bad-tempered, isn't he? Meow. Um, now, where were we? Um, let me see. Um, um, mm, mm, yeah, there you go. Open now. Mm. We'll wait here. Meow.
Teraz zamknę sekwencję kaptenki, czy ja wziąć, trzeba wejść do sejfu. Po prostu. I wziąć tę swoją kasę.
Hello? Um, hello? Money? Money?
Who the hell are you? You ain't my boss. I'm out of here. I'm swimming with the fishes.
Ugh. This gate gets worse and worse by the minute.
I got it here. Dobra. Ach, forsa nam uciekła i musimy teraz otworzyć do tego przejścia. A, porada jest taka, że trzeba tutaj wpisać taki kod jak open. Po prostu otwórz. Jeżeli ktoś nie zna angielskiego. I trzeba uważać, bo jeżeli walisz złą literę albo próbujesz aż trzy razy, to te, te oczka, które na nas patrzą, to będą nas atakować po prostu. No dobra, rezultatem jest takie coś, że można obraniać się. Dopiero teraz dowiedziałem się, że można obronić się tym. Ja proszę, ja tutaj się nadziałem po prostu. Dobra, pierwsza litera to była O, teraz będzie słowo P. Ja się pomyliłem, soreczki dla, dla mnie, dla was, mówiąc szczerze. Ja się naprawdę, ja byłem hardcorem. Ja się trzeba złą literą będę atakować. Ostatnia próba. No i widzisz, i teraz nas chcą nas zaatakować. I widzisz, i w końcu mi się udało. Ja dopiero w tym momencie się zdziwiłem. Po prostu. <laughs> Zjadło. Mamy P. E. Dobra, E już mamy przygotowane. Teraz musimy teraz to otworzyć. Pudło. Jezus. Znowu fail. Shut up the fucking out. Okej, gdzie jest te E? Kurczę. Jest E. I słowo N trzeba znaleźć po prostu. Pierwsza próba. Druga próba. I się udało. N już mamy. I teraz otworzyło się nowe przejście. Teraz się trzeba B. Ok, teraz mamy tą lampkę i trzeba iść teraz na dół. I to jest moja najgorsza teraz scena, co właśnie ja wam mówiłem. Że przy tym właśnie zginąłem dwadzieścia razy. Mówię wam, dwadzieścia razy.
I już od tego momentu już chyba nie grałem chyba od roku, a teraz już pamiętam teraz wszystkie, gdzie są właśnie wszystkie te wywietrzniki powietrza. I to jest właśnie najważniejsze, żeby wziąć te wywietrzniki po prostu. Jeżeli ty nie weźmiesz, to już będzie już tutaj naprawdę twój problem już w tym momencie. Ja przy tym ja już oberwałem, nie wiem, trzy ra-, dziewiętnaście razy sto pierca, a ostatnie życie to ja straciłem chyba przy oberwaniu właśnie chyba skali. Te, tej rakiety. O właśnie tej. Ale to było właśnie kiedy pierwszy raz grałem. Przecież ja chyba byłem pięć razy ginął, a teraz obecnie no zero. Ja już się zdziwię w tym momencie. O, to już jechałem na wytrzymałość teraz. Dobra. Okej. Teraz biegamy trochę dalej. Tam musiałem szukać te przejścia. Wezmę sobie jeszcze raz wo-, wodę. Ym, tlen. Bo woda tak utopimy się, jeżeli będę wsiągnął. Dobra, i teraz musimy iść na to zielone, nie wiem, kółeczko tak zwane. To jest czasami bardzo ważne, jeżeli nie, nie zrobisz chyba tego, to trafisz na dziwne, dziwne miejsce, trafisz i niestety zginiesz. Po prostu. Dobra, musimy teraz szybko iść do góry. Już, jeszcze, już tracę już tlen. I mi się udało po prostu. Teraz bierzemy nową baterię. A tak tam jest niepotrzebna, mówiąc szczerze. I trzeba iść stąd teraz. Następną rzeczą, co teraz trzeba zrobić, to znowu trzeba iść do góry. Jeszcze wziąć powietrze. I znowu chyba znowu z ledwością. I teraz trzeba otworzyć te przejście. Po prostu. No i teraz trzeba wrócić i pojechać do góry. I to wszystko. No i żarówka zgasła. A tak jest niepotrzebne, mówiąc szczerze. Ale w tym momencie mnie zszokowało mnie. Ten moment. Ja wiele razy tu ginąłem. Wiele razy. A ja sobie tutaj spokojnie ruszam. Dobra, teraz sobie na byki sobie zamienię baterię. Teraz idziemy w dół. Okej, no to do dzieła.
I to była żółta, bo ostatnio była ta żółty wygląd. I teraz musimy wziąć chyba znowu tlenowiec z wodą. O, widzicie już ten to przejście. Muszę teraz szybko wziąć ten tlen. tlen. Jeszcze nie do końca jeszcze wziąłem. O, i teraz idziemy do góry. Znowu zgasa żaróweczka. A tak mi do guzi obchodzi. I teraz czekam na tą torpedę, jak powiem wam szczerze. Bo torpeda raz tutaj mi tak zjechała, że niestety zdechłem raz tak. Dlatego ja sprawdzałem wiele razy teraz. No dobra, teraz muszę śmigać do góry. O. Do góry. Próbujemy, próbujemy, próbujemy. Koniec tleniec. Bo na tym poziomie tlen jest najważniejszy. Jak nie zapomnicie tlenu, już leżycie. To może już stracicie ten już życie. Po prostu. O jest. Teraz próbujemy znowu śmigać do góry. O. No i teraz szybko teraz spróbuję. Ale niestety mi kontrolki mi próbują. O jest, jest. No i teraz znowu walę w łeb. Ja, dziękuję. No dobra, próbujemy. Śmigamy do góry, miziamy się do góry. Miziamy, miziamy, miziamy. No i chyba skończyliśmy w tym momencie. Już teraz jeszcze tylko troszeczkę. I eureka! I już się udało wyjść z ledwością. I teraz do widzenia z wami i zobaczymy się na kolejnym parcie. Siema, tu mówi Ziomeks. Yo!